Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak obiecałam, przygotowałam dla Was rozdanie na 300 subskrypcji na moim kanale. I mam przygotowane również zdrapeczki z tej okazji za kwotę 30 zł, skoro to 300 subskrypcji, więc niech będzie 30 zł do wydrapania, ale to będzie za chwilkę. A na początek pokażę Wam, cóż dla Was przygotowałam w tym rozdaniu i powiem, co trzeba będzie zrobić. Więc pierwszą rzeczą, jaką dla Was mam, jest to krem do rąk z żurawiną i czarną herbatą, idealny na teraz tą naszą porę zimową. Do tego mam również taki małe mleczko do ciała z migdałem. Do tego jest również żel do podprysznic z migdałem. Następnie jest mój ulubiony balsam do ust, do suchych części ciała, typu łokcie, kolana na przykład. Bardzo, bardzo fajna rzecz, także szczególnie polecam. I akurat ten jest z cynamonem, więc też jest taki troszeczkę zimowy. Następnie jest mgiełka zapachowa o zapachu bardzo cytrusowym, także taki świeży zapach, troszkę przywołujący wiosnę. Oczywiście jest również tusz do rzęs pogrubiający. Myślę, że bez tego urządzenia, tego kosmetyku żadna kobieta nie może się obejść, także też będzie taki tusz. I do tego również są kolczyki, takie urocze biedroneczki, też może troszeczkę przywołujące właśnie wiosnę. Mam nadzieję, że niedługo nadejdzie, skończą się te zimowe, ciemne wieczory. Także te wszystkie rzeczy będą dla osoby, która pod tym filmikiem zostawi w komentarzu hasło rozdanie 300 subskrypcji. Także pamiętajcie, pod tym filmikiem hasło rozdanie 300 subskrypcji. Oczywiście trzeba również zalajkować ten filmik. No i oczywiście trzeba być subskrybentem mojego kanału, żeby wziąć udział w losowaniu. Wszystkie te informacje będą dodane oczywiście w opisie filmiku, także żebyście mogli się zapoznać z zasadami.
No i co? I od momentu wrzucenia filmiku myślę, że dam Wam tydzień, czyli równe 7 dni na skomentowanie tego filmiku. Później oczywiście wszystkie głosy sprawdzę. Sprawdzę, czy na pewno jesteście subskrybentami i zrobimy losowanko. A teraz może już przejdziemy do zdrapywania zdrapeczek. I tak jak mówiłam, jest to miksik za 30 zł i mamy białe złoto, moje 77 i kasa w sejfie to są zdrapki po 5 zł. Za 3 zł jest krzyżóweczka. Po 2 zł mam również Super Wabank, czarnego konia, Lucky 7 i pensję. I po złotóweczce mam jeszcze dwa razy kółko i krzyżyk i dwa razy kieszonkowe. Te kieszonkowe <laughs> wzięłam zachęcona dwoma ostatnimi wygranymi na kanale Mega Zdrapki, także trafił tam dwa razy główną wygraną. Także zobaczymy, czy może i mi szczęście dopisze. No to co? Zaczynamy i sprawdźmy. Tutaj oczywiście szukamy pliczku pieniążków i przypisanej do niego kwoty. Mamy księżyc, samolot, bank i wiśnie. Także niestety tutaj pusto. I w drugiej zdrapeczce jest również księżyc. Też są wiśnie. Jest i samolot. I ostatnia gwiazdka. Także ja niestety nie miałam szczęścia do kieszonkowego. Zobaczmy, jak pójdzie w kółko i krzyżyk. I tak jak w naszej klasycznej grze, szukamy linii. Tutaj niestety nie. Tutaj już raczej też nie będzie. Może tu kółeczka też nie. Także tu niestety ta zdrapka jest pusta. I drugie kółko i krzyżyk. No i sprawdźmy. Mamy krzyżyk, kółko, krzyżyk. Mamy tutaj krzyżyk, tu kółko, może tu będzie krzyżyk, no niestety. I tu wydaje mi się, że również pusto.
Literki różne. No dobra, przechodzimy do zdrapek za 2 zł. I w naszej pensji szukamy 18 i 32. A mamy tak, 29, 33, napis pensja, 11, 34 i 20, więc niestety też pusto. Lucky 7, w bonusiku jest kwiatek, a szukamy 19 i 28. Mamy 19, jest wygrana. Dalej jest 11, 14, druga wygrana 19, 18, 28, trzecia wygrana, 19, czwarta wygrana i 28, piąta wygrana. I czy to będzie dyszka? Sprawdźmy. Tu mamy 2 złote, 2 złote, dwójeczka, dwójeczka i dwójeczka. Także dyszka jest na Lucky 7. Także już w sumie 1/3 wkładu dzisiejszego zwrócona. Zobaczmy czarnego konia i szukamy podkowy albo pucharu. Mamy podium, siodło, czapkę, słońce, kotylion, kapelusz, okulary, parasol, portfel i księżyc. Więc tu pusto. Super Wabank. Nasza liczba to 20. Mamy 27, 18, 19, 30, 13, 15, 24, 22, 26 i 16. I tu jest 11, 12, 14, 23 i 29. Więc pusto. Zobaczmy może teraz zdrapki za 5 zł, a krzyżówkę zostawimy na koniec. Kasa w sejfie, szukamy napisu. Mamy już napis, także szukamy dalej. W drugiej grze niestety, gra trzecia też bez wygranej. Gra czwarta też nie mamy. W piątej grze nie ma. Szósta pusta.
Gra siódma też pusta. Ósma nie ma. I gra dziewiąta też pusta. A naszą wygraną co będzie? 5 zł? Tak, jest to piąteczka, ale zawsze do przodu. Moje 77. W bonusie jest garnek, a nasze wygrywające liczby to 26, szósteczka, 32 i 36. Mamy 8, 30, dwójkę, 37, 12, 24, 35, 33, 29 i 1. Więc tu jest pusto. Białe złoto. I szukamy 29, jedynki, 17 i 30. Co my tu mamy? 28, ósemka, dwójka, trójka, 27. Dalej jest 15, dziewiątka, 16, 33 i 30. Jest wygrana na samym koniuszku. No to zobaczmy, co tu mamy. Mamy również piąteczkę, a mnożnik będzie razy 1, czyli piąteczka wygrana. No dobra, to już nie będzie aż takiego strasznego minusa. Ostatnia zdrapka, krzyżóweczka i pierwsza literka to H. I szukamy literek H. Mamy dwie. Kolejna A. Bardzo przydatna literka. Zobaczymy, czy przynajmniej zwrocik jakiś tu będzie. Byłoby całkiem sympatycznie. Dobra, chyba wszystkie. Kolejna E.
Czy mamy E? Mamy tu jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Następnie jest U. Mamy dukat, kuna. Kolejna literka S. Też ich chyba będzie kilka. Dalej jest literka L. W wyrazie ekologia. Chyba wszystkie. Następna jest C. Mamy jedną. I chyba to wszystko. Teraz jest F. W wyrazie faraon. Więcej chyba nie ma. Kolejna K. Mamy tutaj K. Kuna, ekologia. Teraz jest I. W wyrazie mit. Kolejna Z. W wyrazie teza. Mysz. Następna P. Chyba wszystkie. X, X nie mamy. Literka D. Tu mamy jedno. I w wyrazie Ada i mamy pierwszy wyraz. Literka B. Mamy tu niebo, benzen, drap. Literka V, ależ dali i X, i V, a to nam się do niczego nie przydaje. Y, w wyrazie mysz i ostatnia literka O. No i na to wygląda, że ułożyliśmy tylko jeden wyraz. Wyraz Ada.
Nie było N, R nie było, Z było, ale to nam nic nie pomaga. G nie było, T nie było, J również nie było. Sprawdzę jeszcze literki kontrolne. W, także niestety nie tym razem. No ale wynik końcowy nie jest jakiś bardzo tragiczny, bo na 30 zł mamy tutaj piąteczkę, tu piąteczkę, czyli dyszkę i tutaj dyszkę, 20 zł uzbierane. Także 10 zł jesteśmy tylko na minusie. Nie najgorzej. Zawsze mogło być troszkę gorzej, prawda? Także bardzo mnie cieszy ten wynik. I przypominam oczywiście o rozdaniu. Wpisujemy pod tym filmikiem w komentarzu rozdanie 300 subskrypcji. Lajkujemy filmik, jesteśmy subskrybentem tego kanału, bo na pewno będę sprawdzać. I mamy tydzień czasu od momentu wrzucenia filmiku. Także jeżeli zrobię to powiedzmy w poniedziałek, to do niedzieli, do godziny 23:59 włącznie będę czekała na Wasze komentarze. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji, bo to na pewno nie będzie ostatnie rozdanie, ostatni konkursik. Także warto obserwować kanał. Lajkujcie, komentujcie filmiki. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.